Broń, lufa, otoczenie, spust.
Tak, gdzie?
Ono idzie.
No, faktycznie.
No.
Prawie się w nogę postrzeliłem.
Kurwa, kolejny. W lotce dziś mamy na najwyższy poziom.
Oj tak, <laughs> dzisiaj tak.
Jeden się wyjebał z odbezpieczoną bronią strzelił. I wiesz co jest najlepsze? Ja lewą ręką za spust zaczepiłem, nie prawą.
Los. Pamiętaj. Nieważne którą, ważne, że zaczepiłem.
No broń, lufa, otoczenie, spust. No, spust, dzięki Bogu w Petera nie strzelił, bo w jego kierunku był.
No.
Pany, awaria.
Co? Zjebał się?
No, znowu
A co?
Ostatni magazynek.
się pewnie zaciął. Wezmę go na plecy i wezmę coś, co może być minimalnie groźne. Pistolet by się przydał teraz. O!
Kuba ma w sumie, ale replika się zepsuła.
Komu, kurwa?
A jakiś mi.
To?
<laughs>
No to takie gówno to wiadomo.
O ty kurwa.
<laughs> Kurwa, jak nie akacz, to się zepsuje, jak chuj. Wszystkie repliki, które nie są akaczami, się psują. A nie daj Boże cyma. Cyma w ogóle się nie psuje.
No.
Poma z rozjebanym L C T.
Kurwa, to nie wiem, co ty z nimi robiłeś, chyba o ściany rzucałeś.
No nie.
Nie, to po prostu Foma.
Rozumiem.
Czekaj kurwa, tu ja jakąś broń zaraz znajdę.
<laughs> Weź dzidę i do, do przodu, no.
O, tak.
<laughs> Chyba że ty, kup Sonada albo Śmigloka.
Ale on ciężko strzela.
A daj, ja, bo ja mu nie damy, bo on zepsuje. Ja mu dam sukę, ja wezmę Glocka, żebyśmy nie byli bezużyteczni.
No wiem. Poczekaj, no patrz, bo on kurwa z tego magazynka już praktycznie w ogóle za zimno jest.
To chłop będzie śmiesznie. Foma! Bierz sukę!
No. To zimno jest, kurwa.
Opa. Jebane radio.
No tak ktoś chyba naciska, kurwa, i, i gada.
Chyba tak, no.
Dobra, no to lecimy. Dobra, panowie.
Brygada?
Nie z administratorem Discorda.
Na razie będę robił piu-piu z tego.
A to ty chyba zgubiłeś tą pokrywkę na wiźnie, nie?
Na temat S M B.
Jest. To, to toczona jakaś?
Znaczy, inaczej ci powiem.
Ej, ej, ej,
No.
Ja mam kontakt z takim gościem, który jest klucznikarzem.
hopy, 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 hopy. Piotr idą, ej, Piotr idą, spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy.
No i zrobił mi to za flaszkę po prostu.
Aha. A, spoko.
No.
Dobra, my uciekamy, bo tam wrogowie są, kurwa. My uciekamy generalnie.
Kurwa, Krzychu, dawaj! Krzychu, osłaniamy cię! Kurwa, nie mogę zdjąć broni przez plecak! Kurwa! Nie mam amunicji, Piotr!
A, czekaj, rzucę ci! Foma!
Rzucaj, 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 kurwa! Daj, ja prze...
O chuj!
Drużyć, drużyć.
Hełm mi spadł.
Sytuacja bojowa.
Boję się.
Krzysiu, żyjesz? Żyję. Tam biegnie! Dostał!
Coś?
Nie, tam dostał!
Dobrze, tak trzeba.
O kurwa.
On tu taki poszło po brwi.
Leci kurwa coś? Kurwa! Auto famo!
A Piotr co taki kurwa?
Mam pistolet z odpustu, cicho bądź.
Kurwa! Nie mam pełnego magazynka! Ja pierdolę.
Czekaj, ja ci rzucę.
Dobra.
A taka sytuacja.
Oszczędzaj kulę. Nie, teraz może lepiej trochę. O!
Kurwa, dobra, dzięki! Krzysiu, damy pod masę kolejowy! Uważaj, bo w krzakach snajper leży.
To może ja podbiegnę lepiej, mam tylko tego Glocka.
Nie? My cię będziemy osłaniać.
Dobra.
Ale to tak, żeby zgrane było, ty byś gotowy do startu.
No.
Dobra.
Dawaj z nami.
Ułożyć się trzeba.
No.
Gotowi jesteście?
Tak.
No.
Dobra, uwaga. Trzy, cztery. Kurwa, spierdolił!
Się czuję w jakiejś grze, kurwa, nie?
Ja też.
Czuję się, kurwa, Taliban drugi.
No to chuj, zabijemy jednego i uciekamy. Dawaj, będzie śmiesznie. Staj, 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 staj.
Masz sukę.
Dostałem! Dostałem!
Pomocy? Nie zostawiaj mnie! Dobra. Masz te magazynki tam?
Mam, no.
Dobra.
O chuj. O Jezu, no to już po mnie.
Wiesz, jakby staniesz. Piotr, Piotr masz kołaka.
No. A nie wiem, czy tak można. Dobra, chłopaki, ja się poddam, bo to nic z tego.
Chodź, idziemy po tego magazynka.
No dobra, chodźmy. Dostałem! Dostałem! Woo!
Jezu, czego to się tak drzeć, ja jebie.
Let's go.
To wy prowadźcie, ja nie będę z Glockiem kurwa szedł pierwszy na zwinięcie.
Jak to nie?
Dawaj, suka pierwsza.
Chociaż w sumie, tak? No dobra.
No, dawaj, Afgan.
Dobra, kurwa, ten Piotr też ma pistolet.
Dobra. Za drzewa musisz.
Dobra.
A nie, chyba dostał.
Na tarcie, <laughs> naprzód.
Tak?
Kurwa.
Taką kurwą twardą, głupą, kupy nikt nie ruszy, bo nie wiem.
Nie, nikogo nie ma.
Kurwa, jestem innym składem. A to jest ich spam, czy co?
To jest faul mamy, no.
Kurwa, no co jest?
Tu ktoś jest.
Kurwa, nie wiadomo. Ale
Za drzewem, za drzewem. Dobra.
jak to leciał?
Nie, no się nie wygodzi. Nie, dalej. Tam nikogo nie ma.
Nie, to już po chuju chyba. Dobra, cel osiągnięty.
مستم مستم بروی جانم مستم، دلبر طلب وصل تو بستم بستم. گویند مرا عاشق بدنام تویی، گویند مرا عاشق بدنام تویی، بدنام زده عشق تو بودم، بدنام زده عشق تو بودم.